Cześć, witajcie, ja jestem Davczo i witam was w karierze Borussia Dortmund. No dzisiaj nieco później, ale chyba najważniejsze, że jest, tak więc lecimy z kolejnymi meczami w Bundeslidze, no a także przed nami pierwsze spotkanie jednej szesnastej Ligi Europy, tak więc będzie ciekawie. No a na początek mecz z Hertą Berlin, no ale z racji tego, że oni zajmują jedną z ostatnich pozycji, postanowiłem przesymulować ten mecz. No bo jednak za długo by trwał sezon, też za nudno by już było i dlatego te właśnie mecze ze słabszymi tutaj drużynami będziemy symulować. No i zobaczymy, jak nam wyjdzie, tak więc wygrywamy dwa do zera, Aubameyang strzelił gola, jeszcze ktoś tam, ale nie zdążyłem nawet zauważyć. No i cóż, przed nami spotkanie ligowe e, z Hannoverem, no a potem przejdzie, przejdziemy do meczu Ligi Europy z Sampdorią, e, czyli taki przeciwnik, myślę, spokojnie do wyeliminowania. Z Ajaxem chociażby przecież w grupie wygrywaliśmy, więc dlaczego z Sampdorią byśmy mieli odpaść? No ale tutaj kolejne treningi, no i przechodzimy właśnie do spotkania z Hannoverem. Będziemy mieli świetną okazję, żeby przetestować naszych nowych zawodników, których kupiliśmy w poprzednim okienku. No i cóż, wybieramy koszulki, no i przechodzimy już do tego meczu. Piąta minuta, pierwsza sytuacja, niestety nie należy ona do nas, a dla gości, e, do gości. No i spójrzmy tutaj, Erding przy piłce uderza, na szczęście broni bramkarz, jeszcze Hummels tutaj wybija piłkę. E, no i nic ostatecznie z tej akcji więcej nie wynikło. Tutaj kolejna sytuacja w trzydziestej minucie, podanie do Aubameyanga, jednak ten nie zdążył, e, wyszedł ładnie do tej piłki Zieler. No i niestety nie ma gola. trzydziesta szósta minuta, podanie do Reusa na skrzydło, no i spójrzmy, Reus schodzi do środka, wspaniała okazja, uderza, niestety broni Zieler, jeszcze tam Reus walczył o przejęcie, niestety nie udało się. No i nie ma gola. osiemdziesiąta minuta, jest wrzutka, główkuje Matip, no i jest gol na jeden do zera dla naszego zespołu. Strzela go właśnie nasz nowy zawodnik, czyli to, co mówiłem, się sprawdza, że właśnie chcemy przetestować nowe gwiazdy w naszym zespole. No i właśnie Joel Matip tutaj w pierwszym swoim meczu, albo drugim, chyba drugim jednak, strzela właśnie gola, jakże ładnego, jakże ważnego przecież w osiemdziesiątej minuty, minucie, tak więc jeszcze tutaj chwila pozostała do zakończenia tego spotkania. No i właśnie spójrzcie, dziewięćdziesiąta minuta, Kagawa przy piłce, ładnie przechodzi tutaj Hoffmana, no i spójrzmy, Kagawa uderza, niestety kolejna ładna w tym spotkaniu interwencja właśnie Zielera, ładnie ten bramkarz się spisywał, no ale mimo to, to my wychodzimy zwycięż-, zwycięsko z tego spotkania, trzy punkty wpadają na nasze konto, na Hannover niestety musi pogodzić się z porażką, tak więc jest dobrze, kolejne trzy punkty na naszym koncie, no ale teraz skupiamy się tylko i wyłącznie już na europejskich pucharach, bo przed nami spotkanie, tak jak mówiłem, z Sampdorią. No tutaj jeszcze przed tym meczem się Julian Weigl rozwinął fajnie, już ma siedemdziesiąt dziewięć, niesamowity postęp tego młodego zawodnika u nas w zespole. No i cóż, symulujemy, czekamy na ten mecz, niesamowicie się on zapowiada, Sampdoria nie jest wcale takim słabym przeciwnikiem. No i pierwszy mecz na wyjeździe, czyli ja jestem z tego zadowolony właśnie, wolę zaczynać na wyjeździe. No i przechodzimy do tego meczu, tak więc piętnasta minuta, Przy piłce tutaj Mkhitaryan. Wystąpiliśmy ogólnie lekko, jak widzicie, rezerwowym składem. Tutaj podanie do Wernera. No i spójrzmy, Timo Werner uderza niestety prosto w bramkarza. No i nie ma gola dla naszego zespołu. Kolejna sytuacja już pięć minut później, tym razem Shaqiri przy piłce, no i spójrzmy, Xherdan Shaqiri, Berbatov spin do środka, uderza, niestety ładna interwencja bramkarza i jeszcze tam walczył e, nasz tutaj e, pomocnik Yuri Sahin, niestety nie udało mu się mm, zdobyć piłki. trzydziesta dziewiąta minuta, akcja przeciwników, spójrzmy, uderzenie z daleka, no na szczęście e, słupek nas ratuje w tej sytuacji, bo już Eder tutaj mógł wyprowadzić e, swój zespół właśnie na prowadzenie. No i spójrzmy, czterdziesta piąta minuta, Kagawa przy piłce, fake shot, schodzi do środka, uderza, niestety ładna interwencja, jeszcze tutaj główką próbował, jednak jest za niskim zawodnikiem, no i nic z tego nie wyszło. No a tutaj niestety zaskoczenie w końcówce tego spotkania i tą właśnie akcją tutaj Sampdoria wychodzi na prowadzenie. Golem popisał się Roberto Soriano. No i cóż, przegrywamy pierwsze spotkanie, no mimo że byliśmy lepsi, trzeba to otwarcie powiedzieć. Jak widać w strzałach cztery do jednego, oczywiście w strzałach celnych. Tak więc jeden celny strzał, właśnie ta bramka z e, Sampdorii. My mieliśmy tych sytuacji trochę, jednak no niestety nie wykorzystaliśmy ich. E, no i trzeba się tutaj mocno postarać w meczu rewanżowym, który oczywiście w kolejnym odcinku. Tak więc na dzisiaj to będzie tyle. Zmierzymy się także z Bayernem Monachium, tak więc przed nami bardzo ciekawe mecze. Mam nadzieję, że będziecie. No i cóż, jeżeli się podobało, to zostawcie łapkę. Ja się z wami żegnam, więc do usłyszenia, no i cześć.